Jest 31 maja 2023 roku. Wszędzie widzimy nagłówki. Diablo 4 jest mistrzowskim dziełem sztuki. Diablo 4 to list miłosny do fanów uniwersum. Najlepsze Diablo w historii. Blizzardzie, znowu to zrobiłeś. Czy rzeczywiście było tak dobrze? Jak te recenzje przeszły próbę czasu? Za chwilę się tego dowiesz, bo w tym celu przejrzałem wszystkie recenzje w polskim internecie. Oczywiście w materiale znalazły się tylko recenzje z wystawioną oceną końcową. Są to również tylko fragmenty recenzji, inaczej materiał trwałby 2 godziny, ale linki do nich znajdziecie w opisie. A my zaczynamy. Diablo 4 recenzja. Najlepsze Diablo w historii. Klasy postaci są tak bardzo zróżnicowane, że ciężko znaleźć jakieś punkty wspólne między ich działaniem i mechanikami. Dokładnie, nie ma żadnych punktów wspólnych. Każdy build tylko składa się z generatora, spendera, skilla do movementu, skilla defensywnego i ultimate'a. System umiejętności został zaprojektowany w taki sposób, byśmy chcieli eksperymentować. Zobaczmy zatem, jak wygląda eksperyment w buildach na podstawie jednego ze skilli barbarzyńcy. Mamy dwie opcje. Opcja pierwsza, zwiększamy obrażenia tego skilla, oraz opcja druga, zwiększamy obrażenia tego skilla. Jak dla mnie całe drzewko umiejętności każdej postaci jest całkowicie do przebudowania. Może to nastąpi, ale prawdopodobnie dopiero przy następnym dodatku, który będzie kosztował prawdopodobnie $70. Na koniec pan recenzent stwierdził, że już nie będzie się dalej kompromitował i napisał kilka słów prawdy. Po premierze szybko się okazało, że Diablo 4 jest kolejną wydmuszką stworzoną przez Blizzarda. A tak naprawdę napisał: otrzymaliśmy gotowy, dopracowany tytuł na setki godzin, który spodoba się hardkorowym graczom chcącym odnaleźć największe wyzwania. Fascynujące jest to, że po latach złego PR-u to właśnie Blizzard pokazał wszystkim, jak robi się gry. Diablo 4 jest jednym z niewielu tytułów naprawdę wartych ceny 350 zł. No chyba że kupiłeś za 440, żeby zagrać kilka dni wcześniej. Poza tym mamy tak cudowny endgame, że nawet w całej recenzji nie ma o nim słowa. BigBadDice 9,5 na 10. Zaczęliśmy grubo, ale uwierzcie mi, będzie coraz lepiej. Praktycznie na początku recenzji dowiadujemy się, że w grze jest za dużo itemów, w grze, w której trzeba farmić itemy, za mało unikatów, w grze, której jest od zajebania unikatów i beznadziejny interfejs. Za trudne drzewko umiejętności, ale daje swobodę. Pan recenzent oczywiście nie miał czasu się bawić w jakieś rozwijanie postaci, co prawda jest to jedno z głównych założeń hack and slasha i można by wymagać jakiegoś omówienia w recenzji, Ale przecież musi sprawdzić inne postacie. Następnie dowiadujemy się, że niesamowicie wciągającą eksploracją jest chyba zbieranie kapliczek Lilith, że walka sprawia niesamowitą wręcz satysfakcję. Niestety nie wiemy dlaczego, bo oczywiście nic o tym nie napisał. I wreszcie, że historia ma w sobie to coś, tylko też nie wiemy co, że chce się jak najszybciej zobaczyć, co było dalej. Oczywiście o endgame'ie w tej recenzji również się nic nie dowiemy, ponieważ pan redaktor musiał levelować inne postacie. I teraz uwaga, nic się prawie z tej recenzji nie dowiedzieliśmy, a już przechodzimy do podsumowania. Jak możemy przeczytać? Diablo 4, czy warto? Jak najbardziej warto. To jeden z tych tytułów, który przez najbliższe lata będzie jeszcze dojrzewał. Z pewnością niejedno więc w nim się zmieni. Pojawią się też zapewne nowe aktywności i ulepszenia. Na tą chwilę jednak sama opowieść o Lilith jest chyba wystarczającym powodem, by po ten tytuł sięgnąć.
You serious?
Benchmark.pl 4,4 na 5. Jesteśmy teraz na Filmwebie, gdzie praktycznie na początku dowiadujemy się, że w grze nie ma żadnych loadingów, ponieważ wszystko dzieje się na otwartym świecie i możemy robić co chcemy. Szkoda tylko, że większość czasu w tej grze spędza się w Nightmare Dungeonach, do których, uwaga, są loading screeny, więc co to za różnica, czy ty wejdziesz na jakąś mapkę w Diablo 2, gdzie ci się chwilę ładuje, czy wejdziesz do dungeona, który również ci się chwilę ładuje. Kawałek dalej dowiadujemy się, że pierwszy raz w historii Diablo mamy do czynienia z tak brutalnymi i mrocznymi scenami.
Nie zawiodłeś, starcze. Zrobiłeś dokładnie to, co miałeś zrobić. Tylko widzisz, ja nie jestem archaniołem Tyraelem. <laughs> Dobrze się spisałeś, Mariusie. Myślę, że teraz powinieneś otrzymać swoją nagrodę.
Dalej czytamy, że Blizzard zainspirowany rozwiązaniem z Path of Exile zrobił najgorszy system do progresji postaci, czyli dostajemy jakieś pasywne boosty do obrażeń, które nie zmieniają kompletnie nic. Nasza postać po rozdaniu całego drzewka paragonów zachowuje się dokładnie tak samo, tylko zadaje więcej obrażeń. Brawo Blizzard.
No i koniec. Dokładnie, nic o itemizacji, nic o endgame'ie. Bo po co? Podsumowując, gra na tysiące godzin. Filmweb 9 na 10. W kolejnej recenzji dowiadujemy się, że o dziwo najlepszą rzeczą w Diablo 4 jest fabuła. Nie byłoby to aż tak zabawne, gdyby nie to, że tworząc każdą kolejną postać skipujemy tą fabułę. Skalowanie świata okazało się strzałem w dziesiątkę, ponieważ dzięki temu gra nie zmusza nas do grindu, czy nie nudzi nas wrogami, którzy padają za jednym uderzeniem. No i chwała Blizzardowi, bo przecież nie ma lepszych systemów niż skalowanie świata. Po co dawać graczowi wybór, żeby wybrał, czy chce robić cięższy content i dostawać wyższe nagrody w postaci większego lootu albo większego expa, czy mniejszy, ale robić go szybciej i efektywniej. Lepiej dać skalowanie, żeby 12-letni Andrzejek po odrobieniu pracy domowej z przyrki poklikał sobie w komputer jak debil bez myślenia. No i na koniec jeszcze dowiadujemy się, że gra jest nudna i monotonna. Z tym akurat punktem trudno się nie zgodzić. Popkulturowcy.pl 8,5 na 10. Bo przecież 8,5 dajemy grom, przy których się nudzimy i są monotonne, a nie grom, przy którym zarywamy nocki i nie możemy się doczekać następnego dnia, żeby znowu do niej usiąść. W kolejnej recenzji dowiadujemy się, że największym atutem Diablo 4 są czcionki i ornamenty graficzne. Tutaj muszę zgodzić się z autorem, też uważam, że jest to naprawdę jedna z mocniejszych stron tej gry. Co sezon wchodzę sobie na jakieś 5 minut popatrzeć, jakie są piękne graficzki i czcionki, po czym wypieram grę do kosza. Następnie czytamy, że nie możemy dłubać przy statystykach, ponieważ gra wraz z levelowaniem automatycznie nam je podnosi, mimo że jest całe drzewko paragonu, w którym jest masa nodek plus 5 do inta, plus 5 do siły, które zastępują standardowe podnoszenie statystyk znane m.in. z Diablo 2. Pod sam koniec artykułu dowiadujemy się, że w grze są za małe stopy. I jest to duży minus.
O czym ty, Jacek, mówisz, kurwa, do mnie?
No i przychodzi czas na podsumowanie, które brzmi mniej więcej tak. Kompletnie odechciało mi się grać na 50. poziomie. Blizzard
To pies. Jebany pies.
kolejny raz to zrobił. Uzdolnieni.pl 8 na 10. Na Polygamii natomiast dowiadujemy się, że walki z bossami są rozczarowujące, ponieważ są za trudne i trzeba unikać.
Dalej czytamy, że to dobrze, że boss potrafi przywalić, ale też niedobrze, bo zabiera HP i trzeba się skupiać na jego pasku, żeby dostać buteleczki.
What?
No i generalnie takie mechaniczne walki z bossami bardziej męczą niż przynoszą frajdę. Dalej dowiadujemy się, że Diablo 4 to gra MMO. To, że w grze jest multiplayer i można zbierać roślinki, to nie robi z niej od razu gry MMO. Ale lecimy dalej. Teraz pytanie do was, czy ktokolwiek miał jakiekolwiek problemy w misjach fabularnych w Diablo 4? Bo dowiadujemy się, że w pojedynkę nie sposób przebrnąć przez niektóre misje. Diablo 4 gra
Sam raz na raz, nie licz na więcej. Gdy wzejdzie słońce, to uciekaj czym prędzej. Sam raz na raz, drugiego nie będzie. Następnej nocy inna do mnie przybędzie.
Polygamia 9 na 10. Na ppe.pl dowiadujemy się, że na naszej drodze spotkamy bardzo zróżnicowanych przeciwników. Więc sprawdziłem, jak bardzo jest to zróżnicowane. Znalazłem posta na Reddicie, gdzie ktoś policzył, ilu mamy przeciwników w Diablo 4. Uwaga, w Diablo 4 mamy 16 typów przeciwników. A ile mieliśmy w Diablo 2? W grze wydanej ponad 20 lat temu? Też 16. Tyle tylko, że w pierwszym akcie. Łącznie było ich ponad 50. Myślicie pewnie teraz, że no przecież w sezonach pewnie dodadzą nowe typy.
Nic bardziej mylnego.
A ton of different minions that will vampires.
Wait, but I thought.
These guys are not your typical flavor of vampires. You'll see them all over the overworld.
Yeah. Guys,
You'll see them in a variety of dungeons. Guys are kind of similar to our regular skeletons, but they also come with new attacks that allow you to have new counterplay and techniques in order to defeat them and get around them.
Guys, wait. Wait, aren't those the mages?
So
Kończąc już temat przeciwników, dowiadujemy się, że możemy też trafić na różne elity, które charakteryzują się specjalnymi zdolnościami i dodają akcji nieco pikanterii. Ta pikanteria chyba polegała na tym, że dostawałeś Feara, z którego wchodziłeś we Freeza, a potem dostawałeś stuna i ginąłeś, nie mogąc wyjść z CC. Oczywiście było to tak świetne, że Blizzard znerfił wszystkie CC w patchu 1.1.3. Dalej czytamy o kolejnym świetnym pomyśle Blizzarda, czyli połączenie siły postaci z koniecznością wykonania questów pobocznych. Był to tak świetny pomysł, że już od drugiego sezonu nagrody za reputację były przypisane do całego konta. Starcia z bossami potrafiły mnie wymęczyć.
Podsumowanie zostawia nas z informacją, że premiera to jednak dopiero początek. Bo przecież w sezonach będzie tylko lepiej, prawda? Blizzard nie odkrył nowego gatunku oraz nie wyznaczył wcześniej nieodkrytej ścieżki. Dlatego PPE.pl 9,5 na 10. Zajrzyjmy teraz na tabletowo. W grze nie istnieje jeden prawilny build, którym każdy musi grać. Dokładnie, nie istnieje jeden prawilny build, tylko dwa. No może czasami trzy. Znacząco zmniejszono także drop rate legendarnych itemów.
4 bardzo dużo mówiło o tym, że tutaj nie będzie leciało dużo legendarek, tak jak w Diablo 3, bo to nie jest fajne. Tymczasem koleś kończy Volta w, nie wiem, kurwa 3 minuty, 3 minuty kończy Volta. Na ziemi 6 legendarek.
Dalej czytamy, że oczywiście zyski z item shopu mają być przeznaczone na rozwijanie Diablo. A co do endgame'u, dowiadujemy się, że Diablo 3 sprowadzał się do dwóch, trzech aktywności. No to wychodziłoby, że w zasadzie Diablo 3 miało lepszy endgame niż Diablo 4. No i jeszcze na koniec tej sekcji możemy przeczytać, że Diablo 4 powinno znacząco rozwinąć system PvP, bo przecież Diablo 4 nie ma żadnych większych problemów. Przy okazji widzu, jak grasz PvP w grach hack and slash, to daj znać w komentarzu. Jestem ciekaw, czy tacy ludzie w ogóle istnieją. Dalej czytamy, że po wbiciu 100. Levela to nie będzie koniec zabawy, ponieważ będziemy mogli zajmować się jeszcze endgame'owym contentem. Nie nazwałbym farmienia jednego bossa, z którego dostajemy kosmetyka do konika, endgame'owym contentem po 100. levelu.
If we're driving past horses and you don't audibly say, "Horses!" Horses. Then we're not friends.
A do tego wszystkiego dochodzi fakt, że jest to po prostu dobrze zrobiona produkcja. Sama kampania fabularna jest warta wydania 300 zł, Blizzard odrobił lekcję z Diablo 3 i oferuje nam dopracowany tytuł, zrobiony z głową przez pasjonatów, którzy wiedzą, co należało poprawić lub przebudować.
There are so many ways I can kill you.
Alright, fine.
Create an initial dungeon, and then another dungeon designer will come in and then wind up basically giving both critique and then also we'll make it better from there, and they'll understand, hey, this was like
I will be your last stupid mistake. <laughs>
Muszę przyznać, że jest to chyba moja ulubiona recenzja. Posłuchajcie teraz tego. No i na koniec jeszcze jedna kwestia. Trzecia część gry była grywalna dopiero po wyjściu dodatku Reaper of Souls, gdzie dodano szczeliny. Wcześniej był to nudny tytuł, który po wbiciu maksymalnego poziomu nie dawał graczom nic specjalnego. Zabawnie się to czyta w momencie, kiedy Blizzard w czwartym sezonie Diablo 4 będzie dodawać szczeliny. Później czytamy, że nie będzie trzeba czekać 2 lata na dodatek. Dokładnie, Blizzard już zapowiedział, że co roku będzie dymał graczy, wydając dodatek za 70 plus dolarów.
A poza tym to gra jest tak idealna, że nawet nie wiadomo, co w tym dodatku można by dodać. Chyba tylko lepszy system PvP. Na koniec dodam tylko jedno. W moim osobistym rankingu na ten moment Diablo 4 jest grą roku.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Podsumowując, jedyna rzecz, której brakuje Diablo 4, to rozwinięte PvP. Tabletowo 9 na 10. Nadeszła pora na chyba najbardziej popularny i największy serwis o grach w Polsce. Na początku dowiadujemy się, że Blizzard potrzebował sukcesu i wreszcie go ma. Muszę przyznać, że zdecydowanie jest to bardzo wielki sukces działu marketingu oraz osób odpowiadających za produkcję trailerów. Kawałek dalej czytamy, że Diablo 4 ma niesamowicie rozbudowany multiplayer. To, że czasami na mapie pojawiają się inni gracze i można kogoś zaprosić do grupy, to jest to niesamowite rozbudowanie multiplayera. Król powrócił. To jest to mroczne, charakterne i przemyślane Diablo, jak za dawnych dobrych czasów. Poe 1 i Poe 2 będzie dla osób szukających głębszych mechanik i wyzwań endgame'owych, a Diablo będzie dla nikogo. Diablo 4 się tak obroniło, że po czasie przekonało większą liczbę osób do spróbowania Poe czy Last Epocha. Diablo powinno być grą, w której można poprzejmować się fabułą, nacieszyć klimatem, fajnym sprzętem i potem może okazjonalnie opcjami multiplayer. Dokładnie dlatego ludzie od 20 lat grają w Diablo 2. Od 20 lat fabuła cieszy ich niezmiernie tak samo. Następnie dowiadujemy się, że w grze, w której praktycznie nie ma craftingu, jest zbyt słabo objaśnione kilka ograniczeń craftingu.
Red, yellow, green, orange, orange, blue, dark. Yay!
Kicha na zwierzątka i żywioły, tylko podejmuje męską decyzję i wybiera zmiennokształtnych na druidzie. Swoją drogą ciekawe, czy nie była to decyzja po tym, jak okazało się, że zwierzątka nie działają. Dalej oczywiście czytamy o tym, jakie tutaj mamy niesamowite możliwości, ale to dlatego, że w Diablo 4 każda postać miała swój osobny team. No i jak widać, team druida ma jakieś pojęcie o hack and slashach. Swoją drogą ciekawe, że praktycznie wszyscy recenzenci grali akurat druidem.
Diablo 4 zrobiło jeszcze jeden krok naprzód. Dostaliśmy sensowny, rozbudowany endgame już na premierę. Żadne tam bieganie za krowami, szukanie sekretnego amuletu. Dokładnie, jest on tak sensowny, że nawet sami twórcy na jednym z Campfire Chatów stwierdzili, że nie do końca miał on tak wyglądać, ale taki jest póki co. Niestety nie mam tego fragmentu, ale jak ktoś znajdzie, to może napisać w komentarzu. Poza tym był tak sensowny, że w drugim sezonie dodano bossy i target farming, czyli uwaga, wracamy do Diablo 2. To złe Diablo 2, gdzie trzeba cały czas chodzić na tego Mefista i farmić jakieś szako.
Ah, shit! Here you go again.
Dalej czytamy, że musimy uważać, jak wrogowie sygnalizują ataki, w szczególności ci więksi. No i że wrogowie wydają się sprytniejsi.
O, jest, jest, jest! <laughs> Nawet w TV AI było lepsze.
Dalej czytamy, że postawiono na jakość, a nie ilość mobów. Niestety okazało się, że i jakość, jak i ilość jest niewystarczająca, więc Blizzard zwiększył density mobów w patchu 1.1.1. Pod koniec recenzji czytamy, że tym razem dostajemy produkt, który można od razu rozbudowywać, a nie najpierw przeprowadzać generalny remont założeń, jak przy Diablo 3. To zdanie brzmi świetnie, w szczególności teraz, gdy Blizzard zapowiedział, że będzie przebudowywać cały system itemizacji w sezonie czwartym.
Coś jeszcze?
Tak, jeszcze podsumowanie. Dla pana recenzenta aktualnie Diablo 4 wygląda na najlepszego hack and slasha na rynku. Gry-online 9 na 10. Ze względu na coraz większą powtarzalność głupot wypisywanych w recenzjach, zrobimy teraz sekcję bonusową, gdzie zbiorę wycinki z pozostałych recenzji. Na Spider's Webie dowiadujemy się o giga ciężkiej walce z bossami, o tym, że system PvP jest tak ciekawy, że aż trzeba napisać osobny artykuł, że wierzchowce to mała, ale wygodna zmiana.
Let me put it in a language you can understand.
Przecież wierzchowce w Diablo 4 są tylko po to, żeby ułatwić poruszanie po tym pustym, nudnym, otwartym świecie i żeby sprzedać skina do konika za $65.
Horses!
Gigantyczny potencjał na rozwój, czyli czytaj, trzeci sezon wszystko naprawi, no i że loot ma znaczenie. Dlatego przebudowują cały system lootu w sezonie czwartym. Spider's Web 8,5 na 10.
Na Eurogamerze czytamy natomiast, że zadbano o szczegóły. Na przykład żadna z napotkanych postaci nie nosi takiego samego imienia.
Co to kurwa jest? Co ja kurwa z wami tutaj mam?
To są właśnie te detale. Eurogamer 8 na 10. Na Interii czytamy, że Diablo 4 pod względem liczby aktywności endgame'owych ma jednak dużo do zaoferowania i widać, że Blizzard celował w większą różnorodność. Endgame podstawowej wersji Diablo 4 zwiastuje bardzo dobre czasy dla fanów serii.
A few moments later.
Powtarzalny endgame. Interia 7 na 10. No i najważniejsze, po prostu dobrze się w to gra. Na ekranie PL 9 na 10. Poza tym wszystkim, oczywiście wszystkie recenzje wspominały także o genialnej fabule. Dla mnie była po prostu ok i tyle, nie ma się tutaj za bardzo co ekscytować.
I mean, it's alright, like, overrated as fuck in my opinion.
Żeby nie było tak negatywnie, to powiedzmy o kilku rzeczach, które Diablo 4 zrobiło naprawdę dobrze. Przede wszystkim mamy tutaj chyba do czynienia z najlepszymi animacjami w gatunku hack and slash. Świetnie oddają moc, jaką postać wykonuje ataki oraz są dobrze udźwiękowione. Oczywiście może się to niedługo zmienić, gdy tylko w nasze ręce wpadnie Poe 2. Do tego klimat, w szczególności w pierwszym akcie, był naprawdę ok. To pewnie też zasługa tego soundtracku, którego jedynym dobrym utworem był właśnie utwór z Kiewosadu. No i jeszcze utwór przy walce ze Szawą też dawał radę. Ciekawe, że akurat dziwnym zbiegiem okoliczności to konkretnie mieliśmy dostępne w becie. Nie możemy oczywiście zapomnieć o świetnej lokalizacji, która dla mnie osobiście była chyba lepsza od oryginalnej. No i te cinematiki. Szkoda tylko, że dwa. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o plusy. Często się również słyszy, że gra ma bardzo dobrą bazę. Czy nadal tak uważasz po 3 sezonach i po obejrzeniu tego materiału? Wydaje mi się, że nie. Ale to już historia na zupełnie inny film. Oczywiście zapraszam do dyskusji na ten temat w komentarzach. I następnym razem, jak usłyszysz,
Powiem wprost, znowu to zrobili.
to zanim polecisz kupić jakąkolwiek grę, zastanów się 2 razy.